Coraz trudniejsza sytuacja wokół katolickiej parafii w Gazie. Na razie nie ma decyzji o jej ewakuacji, ale w pobliżu słychać eksplozję.
W izraelskim ostrzale na parafię w Gazie, do którego doszło w połowie lipca, zginęły 3 osoby. Chrześcijanie chronią się w kościele od początku wojny. Armia, choć przeprowadziła dochodzenia, to uznała atak za błąd, a nie działanie celowe. W niczym nie usprawiedliwia to katastrofalnej sytuacji humanitarnej w Gazie. Ludność cywilna każdego dnia walczy o przetrwanie. Sytuację na miejscu relacjonuje w mediach społecznościowych proboszcz parafii w Gazie ksiądz Gabriel Romanelli. Podkreśla, że potrzeby ludności cywilnej są coraz większe. W okolicy kościoła zaostrzyły się walki dniem i nocą, na miejscu słychać wybuchy, czasami latają odłamki. Na razie nie ma ze strony izraelskich władz nakazu ewakuacji parafii. Sytuację w Gazie dobrze zna ksiądz profesor Jan Żelazny z Pomocy Kościołowi w Potrzebie. Jak alarmuje, problem jest nie tylko z wjazdem pomocy do Gazy, ale też jej rozdzieleniem na miejscu.
Jest problem także tego strachu, kiedy się idzie, żeby odebrać tą pomoc żywnościową, a potrzeba i żywności, i lekarstw, i paliwa do generatorów, ponieważ bez tego paliwa jest kłopot cokolwiek przygotować, jak także utrzymać tą żywność na dłuższy okres czasu, no przygotować ją do spożycia. Więc sytuacja jest tragiczna, zresztą w tej chwili świat obiegają cały czas na ten temat informacje, że po prostu dotknęła klęska głodu. Bardzo wielu mieszkańców Gazy dotknęła klęska głodu.
Jak relacjonuje ksiądz profesor Jan Żelazny, w parafii w Gazie może chronić się około 500 osób. Pomoc Kościołowi w Potrzebie to organizacja międzynarodowa. Próbuje na wszelkie sposoby dotrzeć ze wsparciem do potrzebujących.